Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do rozważania dzisiejszej Ewangelii, święto świętego Łukasza, apostoła i ewangelisty. Święty Łukasz, towarzysz podróży świętego Pawła, był z zawodu lekarzem, jak wspomina list do Kolosan, i zarazem będąc towarzyszem świętego Pawła, rozumiał doskonale, co to znaczy iść i głosić Ewangelię. Dlatego dzisiejsza perykopa z Ewangelii Świętego Łukasza z rozdziału 10 obrazuje to doświadczenie, które było doświadczeniem świętego Łukasza, który stał się apostołem u boku świętego Pawła. Chrystus w dzisiejszej Ewangelii posyła 72 swoich uczniów. Jest to już drugie posłanie. Najpierw Chrystus posyła swoich apostołów, później swoich uczniów przed sobą do każdego miasta, do którego miał zamiar przyjść. Proszę zwrócić uwagę na podwójny wymiar tego posłania. Po pierwsze, Chrystus jest w drodze do Jerozolimy, gdzie ma umrzeć. Jest to więc ostatnia możliwość na spotkanie z Chrystusem i na inaugurację Królestwa Bożego w tych miejscowościach, do których przyjść zamierzał. Ponadto drugi wymiar to jest świadomość konieczności pomocy w tym wymiarze jakże ludzkim. Chrystus, posyłając 72, mówi do nich: żniwo wprawdzie wiele, ale robotników wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby posłał robotników na swoje żniwo. Jest to zdanie zwrócone do 72, którzy wyruszają, ażeby głosić Ewangelię. Moi drodzy, jest to również zdanie, które Chrystus zwraca zwłaszcza do tych, którzy idą za Nim z bliska w powołaniu kapłańskim lub zakonnym. Żniwo nadal jest wielkie. Chrystus nadal potrzebuje robotników, ażeby szli przed Nim i przygotowali lud na przyjście Chrystusa. Skuteczność działania Kościoła w ciągu 2000 jego lat istnienia jest zadziwiająca. Żadna instytucja tak długo nie przetrwała. Jest to spowodowane tym, że Chrystus jest tym, który posyła. Posyłając, udziela mocy swoim apostołom, a zarazem wskazuje obszar pracy. Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. To żniwo, czyli zbieranie łanów, kłosów, ludzkich dusz do Bożych spichlerzy jest nadal aktualne i ciągle się dzieje.
Ciągle przychodząc do kościoła, ludzie się nawracają, uczestnicząc w sakramentach świętych, doświadczając mocy Bożej przez pośredników posłanych przez Chrystusa, kapłanów, osoby duchowne, siostry zakonne, braci zakonnych. Dlatego to pierwotne posłanie, o których mówi dzisiejsza Ewangelia, które było też doświadczeniem samych apostołów i samego Łukasza, jest dla nas również zachętą do wsłuchiwania się w głos dzisiejszej Ewangelii. Każdy z nas, chrześcijan, katolików ochrzczonych, jest powołany do świadczenia o Chrystusie, do głoszenia dobrej nowiny swoim dobrym życiem najpierw, a później dobrym słowem, pełnym miłosierdzia i miłości. Później skuteczność. Dzisiejsza Ewangelia mówi o tym, Chrystus mówi w dzisiejszej Ewangelii: nie bierzcie na drogę ani torby, ani kija, ani trzosu, ani podwójny, ani sandałów. Moi drodzy, to ostrzeżenie, czy to polecenie ze strony Chrystusa ukazuje nam wymiar skuteczności głoszenia Słowa Bożego. Nie głosimy Słowa Bożego, cały Kościół, cały lud Boży nie głosi Słowa Bożego poprzez przede wszystkim środki materialne, lecz przede wszystkim przez bycie posłanym i bycie posłanym w ubóstwie. Tak, skuteczność Słowa Bożego zależy przede wszystkim od naszego ubóstwa. Ubóstwa rozumianego jako przede wszystkim oderwanie się od rzeczywistości świata tego, od wartości tego świata i uznanie nadprzyrodzonego wymiaru naszego powołania. Najwyższą wartością jest Bóg. Jakikolwiek zawód byśmy nie spełniali, jakąkolwiek pracę, w jakimkolwiek stanie byśmy nie byli, naszym zadaniem jest przez ubóstwo ducha oderwanie się od rzeczy świata tego, umiłować Boga ponad wszystko i jedynie pragnąć nie Jego, zjednoczenia z Nim. Dopiero taka postawa pragnienia Boga ponad wszystko owocuje skutecznym głoszeniem tego słowa przez przykład życia i przez dobre słowo pełne miłosierdzia i dobry czyn. Kiedy więc idziemy dalej przez życie, przeżywamy święto świętego Łukasza, prośmy tego patrona ewangelizowania, ażeby dał nam również ducha misyjnego, ducha gorliwości w głoszeniu Słowa Bożego naszym życiem, czynem, słowem, a przede wszystkim zanurzeniem w żywym Bogu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.